Witam Państwa. Jestem przy komendzie policji w Warszawie. Właśnie byłem przesłuchiwany w charakterze pokrzywdzonego. Młyny sprawiedliwości są czasem powolne, ale mielą bezlitośnie. Dzisiejsze przesłuchanie jest konsekwencją zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa. Wspólnie z zaprzyjaźnionym adwokatem złożyłem je do prokuratury w lipcu bieżącego roku. Zawiadomienie liczy 15 stron. To jest to zawiadomienie. I dotyczy 51 osób, które w okresie kilkunastu ostatnich miesięcy uprawiały dzikie swawole na moich profilach w mediach społecznościowych. Lista zarzutów jest długa i obejmuje przestępstwa zagrożone nawet karą pozbawienia wolności. Byłem adresatem tak wielkiej ilości gróźb karalnych, wyzwisk, zniewag na tle narodowościowym, że postanowiłem zareagować. Tak więc, drodzy hejterzy, powoli szukajcie adwokatów. I pamiętajcie, że w internecie nic nie ginie, a dla służb nie jesteście anonimowi. Poza tym na waszym miejscu gromadziłbym pieniążki. Oprócz spraw karnych jest też tryb prywatno-skargowy. Pokrzywdzonemu wypada zadośćuczynić, a ja bardzo chętnie przyjmę przeprosiny w postaci gotówki albo przelewem. Z góry dziękuję. Powyższe zawiadomienie dotyczy tak zwanych przeciętnych internautów. Niemniej jednak dla dziennikarzy też szykuję niespodzianki. Niektóre redakcje jeszcze nie wiedzą, a niektóre już wiedzą. Może dlatego liczba publikacji na mój temat we wrześniu gwałtownie spadła, a kilka zajadłych hejterów rozpłynęło się w czeluściach cyberprzestrzeni. Bo przez wiele miesięcy odnosiłem wrażenie, że między niektórymi internautami i redakcjami plotkarskich portali panowała jakaś dziwna synergia. Jedni wpisywali bezlitosne komentarze, a drudzy skrupulatnie je relacjonowali, eksponując w tytułach. Im bardziej wulgarny komentarz, tym bardziej wyeksponowany. Ty durny Rusku, wystraszyło się poboru kacapie, jesteś pierdnięty, przepraszam bardzo, ale nie mogę tego wymówić ze względu na swoją kulturę, ale ten tytuł był właśnie, to właśnie był tytuł stworzony przez dziennikarzy. Wynocha z Polski ruska onuco, wypad z Polski kacapski śmieciu, to wyciąg z twórczości dziennikarskiej samej tylko Zetki z wyróżniającą się autorką Łucją Siennicką. I teraz, drodzy Państwo, zapamiętajcie to nazwisko. Łucja Siennicka. Moje rozważania o synergii to na razie oczywiście domysły, ale śledztwa na pewno wiele wyjaśni. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Postarajcie się udostępniać to wideo wszędzie, gdzie się da. Dziękuję bardzo. Do widzenia.